Dobry jesteś?
No, można tak powiedzieć, ale raczej tak.
Zwykle zaczyna się podobnie. Najpierw na małej sali treningi, które są zabawą, tak jak tutaj. 3 razy w tygodniu trenują uczniowie podstawówki. To tutaj zwykle zaczyna się miłość do sportu i koszykówki.
Zacząłem grać przez brata, zobaczyłem, że gra po prostu w koszykówkę. Oglądałem dużo jego treningów jakichś. No jakoś mi się to spodobało, przyszedłem na jakieś pierwsze treningi i się wkręciłem w to.
Dużo zabawy, dużo ruchu, ale i nauki. Potencjał jest ogromny.
Są tu chłopcy, którzy chcą przychodzić, którym zależy na rozwoju przede wszystkim, bo wynik to w tej kategorii wiekowej jest sprawą drugorzędną. No i ja też staram się na tym skupiać, pracując z nimi, żeby to chłopcy się rozwijali, a wynik, no fajnie jak jest, ale jak nie ma, to też nie jest to żadna tragedia dla nas. Treningi wyglądają tak, że skupiamy się dużo na technice indywidualnej, na motoryce, na taktyce pod dany zespół. Przygotowujemy się pod zespół, z którym na przykład będziemy w przyszłości grać. A oprócz tego mamy bardzo dużo grania, bo raz, że gramy w Lidze Dolnośląskiej, gdzie rywalizujemy tutaj z lokalnymi zespołami, to jeszcze w tym roku zgłosiliśmy się do rozgrywek Junior NBA. To są rozgrywki takie towarzyskie, gdzie każdy zespół występuje jako zespół NBA jakiś. Oraz w lidze międzynarodowej CEIB.
Mamy zawodników praktycznie od pierwszych klas szkoły podstawowej, więc do nas można przyjść i trenować praktycznie w każdym wieku. Zapraszamy serdecznie. Mamy bardzo dobrych trenerów, rozgrywamy mecze w poszczególnych grupach wiekowych.
Dziś trenującej młodzieży jest około setka. Miejsca jeszcze są, więc dołączyć może każdy na zawodowy parkiet i poważne rozgrywki. Obecna drużyna KS Turów idzie jak burza. Wszystkie mecze wygrane. A to jeden z nich. Derby z Jelenią Górą i wygrana dla Turowa 102-61.
Derby z Jelenią Górą, to co kibice lubią najbardziej. Myślę, że jesteśmy faworytem w tym meczu i chcemy to na parkiecie udowodnić. Przygotowani jesteśmy dobrze, wszyscy są zdrowi. Także tylko grać i bić się o zwycięstwo. Mamy jeden cel, naszym celem jest awans do pierwszej ligi. Chłopcy ciężko pracują i myślę, że to jest w naszym zasięgu. Mamy tutaj 3 czy 4 chłopaków ze Zgorzelca, którzy są wychowankami Turowa. No jest Bartek Bochno, przede wszystkim najbardziej znany zawodnik ze Zgorzelca, który x lat spędził w Ekstraklasie. Reszta chłopców to jest mieszanka. Jest Jest dużo chłopców w wieku 20, 21, 22, 23 lata, którzy dopiero się uczą tej dorosłej koszykówki, ale mamy Szymka Pawlaka czy Sadowskiego Kubę, to już zawodnicy, którzy gdzieś tam liznęli trochę tej koszykówki na wyższym poziomie, także mamy taką trochę mieszankę, taką drużynę chcieliśmy z większością zawodników młodych, którzy, jak ja to mówię, nie chcą odcinać kuponów, tylko chcą coś jeszcze osiągnąć. Taką nam się ekipę udało stworzyć. I myślę, że to fajnie wygląda, oni bardzo chcą, także wszystko na razie jest pod pełną kontrolą.
Klub sportowy Turów to sportowy znak regionu. Koszykarze i ich mecze, bez których trudno wyobrazić sobie lokalne emocje na hali. Trwający właśnie sezon to pasmo zwycięstw.
To jest proces, więc budowa cały czas trwa, ale jesteśmy naprawdę na dobrej drodze, żeby ten fundament, że tak powiem, scalić i grać o najwyższe cele. Wiadomo, jaki mamy cel. Cel jest jeden, więc jest to proces. Wszystko idzie zgodnie z planem. Tak ze swojego doświadczenia wiem, że to no, trwa trochę czasu, więc każdy mecz, każdy trening jest naprawdę na wagę złota, bo to buduje każdego nas indywidualnie i co przekłada się na naszą drużynę.
Nie da się ukryć, że dobra gra to także zasługa sponsora. Polska Grupa Energetyczna Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. to spory wkład w sukcesy drużyny.
Od kilku lat naszym sponsorem strategicznym jest PGE, Polskie Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. Ta współpraca ze sponsorem jest naprawdę bardzo dobra. Zawsze możemy liczyć na pomoc naszego sponsora i dzięki właśnie tej dobrej współpracy ten sezon zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, bo mamy bardzo mocną drużynę. Moim zdaniem jesteśmy jednym z głównych faworytów do awansu i również to potwierdzają nasze dotychczasowe wyniki, bo spośród czterech grup, które grają w drugiej lidze, nasza drużyna do tej pory ma najlepsze wyniki, najlepszą ilość punktów, te, które zdobyła. Więc myślę, że właśnie dzięki tej dobrej współpracy perspektywy przed klubem są naprawdę bardzo dobre. Bez sponsora głównego, bez Gieksy klub nie miałby szans nie tylko grać w jakiejś dobrej lidze, ale w ogóle istnieć, bo pamiętajmy o tym, że sponsor nasz finansuje drugą ligę, która właśnie dzisiaj rozgrywa mecz, ale my również mamy dużo grup młodzieżowych i bardzo wielu zawodników, którzy w tych grupach młodzieżowych występują i również te grupy mogą funkcjonować i rozgrywać swoje mecze dzięki współpracy ze sponsorem.
Wraz z końcem października seniorzy byli na pierwszym miejscu w tabeli D. Pewnym krokiem zmierzają do play-offów.